Oj. Jest zabawne, dlatego że zanim kręcę film, mam sobie takie pytanie, okej, dobrze, to czym się podzielę, jaka jest treść, jaki jest temat, co ja właściwie chcę powiedzieć, co ja chcę przekazać, czym ja chcę się podzielić. Ale prawda jest taka, że w momencie, kiedy siadam tutaj z tobą i kiedy jestem tutaj, jestem tak mocno oczarowany tą możliwością, tą okazją tego, żeby po prostu wspólnie spotkać się w otwartości, jako otwartość. Dlatego muszę w pierwszej kolejności się jakoś przemóc przez to zauroczenie samą obecnością, po to, żeby w końcu powiedzieć coś na temat. A jednocześnie właśnie tak naprawdę, tak ostatecznie tym tematem jest dokładnie ta sama obecność. Tak naprawdę. Więc po prostu <laughs> dobrze jest być tutaj z tobą. To jest piękne, dlatego że kiedy mówię takie słowa, dobrze jest być tutaj z tobą, to jest coś jeszcze trochę więcej niż takie potoczne zrozumienie takich słów. Dlatego, że pięknie jest być tutaj z tobą, to znaczy to jest piękne, że wspólnie możemy dać uwagę temu, Że dzielimy dokładnie tą samą obecność, tą samą świadomość. Dlatego, że to nie jest w rzeczywistości tak, że każdy ma własną świadomość. O, to jest moja świadomość. Świadomość jest jedna. Dlatego te słowa znaczą dużo więcej, to znaczy tak naprawdę być tutaj z tobą, i to jest piękne, to znaczy to, co oznacza słowo namaste, które oznacza witam Boga w tobie, widzę świętość w tobie. Dlatego to jest dokładnie to, co mam na myśli, kiedy mówię takie słowa. Dlatego się cieszę, dlatego że żyjemy tutaj w tym świecie, gdzie zwykle zatrzymujemy się na tej powierzchni i mówimy: okej, no witaj, cześć. Ale nie mówimy tego z tego głębszego miejsca. Kiedy mówimy cześć, tak naprawdę do własnego serca, które ubrane jest w formę drugiej osoby. Więc teraz możemy przejść do właściwych słów i treści tego spotkania. Chociaż to i tak jest za mało. To i tak jest za mało słowem wstępu, ale intencją tego spotkania jest krótki film i prawdopodobnie kompletnie mi to nie wyjdzie. Nigdy mi to nie wychodzi. Nigdy mi to nie wychodzi. Nakręcić film 5-8 minut, wkleić na Facebooka. <laughs> Oj, nigdy mi to nie wychodzi. Nigdy nie mogę się tutaj zmieścić. Tak jest moje uczucie w tym świecie, tak jakby... Oj, to, co czuję gdzieś w sobie głębiej, to, co wiem, co jest możliwe, jest... I co więcej, to, co tak naprawdę chcę wyrazić, to, co tak naprawdę, naprawdę mnie cieszy, to co tak naprawdę mnie zadowala, jest dużo większe od ram Tych różnych konwencji, spotkań na co dzień. I co więcej, nawet jeżeli to jest typowe jakieś duchowe spotkanie, to nawet tam, pomimo tego, że otwartość jest być może głębsza, to szczerze mówiąc gdzieś i nawet jeżeli naprawdę, naprawdę spotykam się z kimś blisko, to gdzieś we mnie zawsze jest takie poczucie: ojej. Nie, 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 nie. My tak naprawdę otwieramy się tylko na jakiś niewielki fragment tego, co jest możliwe. Tego, czym głębiej jesteśmy i patrzymy na siebie nawzajem przez dziurkę od klucza i widzimy praktycznie nic. Widzimy kolor naszej koszuli, ale nie widzimy nawet naszego spojrzenia. Nawet jeżeli to spotkanie jest głębsze. Ale mam świadomość tego, że zawsze tak będzie. Zawsze tak będzie. Doświadczając siebie tutaj w tej fizycznej rzeczywistości. Dlatego możemy próbować. I możemy próbować zbliżyć się do siebie i w ten sposób spojrzeć na siebie i zobaczyć w spojrzeniu kogoś dużo więcej.
Zaproszeniem, którym chciałbym się podzielić z tobą teraz, jest prostota. I to na tym można by skończyć i powiedzieć po prostu prostota. Prostota oddechu, prostota istnienia, prostota tego, co jest obecne. Cokolwiek jest obecne. Emocjonalnie, fizycznie, mentalnie. Zaproszeniem tej chwili jest prostota. Jest prostota tego, co jest. I tym jest tak naprawdę medytacja. To jest dobrowolne spotkanie się z tym, co jest. Bez oceny tego, co jest. Bez oceny oceniającego, który może oceniać to, co się pojawia, myśli, uczucia. Może wybierać uczucia, które się podobają, a które się nie podobają, które są fajne, które nie są fajne, które są wygodne, które nie. Ale my siadamy w medytacji i my jesteśmy medytacją, która jest pozwoleniem na to wszystko. Bo to jest to, czym tak naprawdę jesteśmy. I kiedy siadamy w medytacji, tak naprawdę dajemy uwagę sobie w głębszym miejscu. W miejscu przestrzeni, w miejscu obecności, która jest pozwoleniem nawet na tą część nas, która może tutaj powiedzieć, to jest to, co mi się podoba, to jest to, co mi się nie podoba. To jest to, co mnie boli i to nie jest fajne. I ja nie chcę tego czuć. I ja chcę coś zrobić ze sobą po to, żeby zmienić to uczucie na bardziej preferowane, żeby było mi dobrze. Dajemy uwagę, mogę użyć słowa serce. Niech będzie. Dajemy uwagę sercu. Dajemy uwagę naszemu duchowemu sercu, które jest bezwarunkową akceptacją tego wszystkiego, co się wydarza.
I widzimy, że tak naprawdę jesteśmy tym sercem. I jako to serce jesteśmy sercem jeszcze raz dla tej części nas, która może sobie tutaj wybierać jakieś preferowane stany, najczęściej emocjonalne stany, tak. Jeżeli czuję się dobrze, to jest okej. Jeżeli nie czuję się dobrze, to nie jest okej. I automatycznie pojawia się to pytanie, to co ja mogę zrobić ze sobą? Po co ja mogę tutaj sięgnąć? Jaką metodę mogę zastosować? W jaki sposób mogę sprytnie spojrzeć na siebie po to, żeby być może uciec od moich emocji, albo spojrzeć na nie z innej perspektywy, po to, żeby coś się z nimi stało i zmieniły się na inne. Ale widzisz, nadal założenie jest tutaj dosyć manipulacyjne. Nadal to jest ta część nas, która próbuje coś tutaj kontrolować. I w rzeczywistości każda próba kontroli naszych emocji jest tak naprawdę zaklętym kołem, gdzie w rzeczywistości nie odnajdujemy w tym takiej emocjonalnej wolności, a jedynie takie podejście jedynie wiąże nas z tymi uczuciami, które są niechciane, dlatego że jeżeli czujemy coś i próbujemy to odepchnąć, nawet jeżeli wydaje się, że to nie jest aż tak oczywiste, nawet jeżeli wydaje nam się, że chcemy przetransformować to uczucie i możemy mieć dobrą intencję, która w rzeczywistości tylko troszeczkę poniżej swojego pierwotnego, wydaje się pozytywnego założenia, jest tak naprawdę próbą manipulacji. Jest brakiem akceptacji, jest próbą zmiany uczuć. Dlatego zaproszeniem tej chwili jesteś ty, taki jaki jesteś, taka jaka jesteś. Zaproszeniem tej chwili jest dokładnie to, co czujesz, dokładnie to, o czym myślisz, dokładnie to. I mówię o tym. I często piszę o tym, dlatego że możemy dużo wiedzieć. Wydaje nam się, że dużo wiemy i często wydaje nam się, że jeżeli już coś wiemy i jeżeli mieliśmy już jakieś przebłyski jakichś głębszych wglądów, to wydaje nam się, że jeżeli już coś wiemy, to to zwalnia nas z odpowiedzialności za to, żeby być po prostu wcieleniem tego, co wiemy. Dlatego, że są ludzie, którzy myślą, że są nawet przebudzeni.
Lecz nadal niekoniecznie są wcieleniem tej chwili głębszego przebłysku, które pamiętają i które niekoniecznie jest żywym wcieleniem tej przebudzonej świadomości, która jest żywa, która jest aktualna, która jest teraz, która nie jest pamięcią o tym, co się wydarzyło, która nie jest nawet takim mentalnym zrozumieniem, bo na przykład mogę powiedzieć takie słowa, że jesteś w rzeczywistości, to jest bardzo głębokie, jesteś w rzeczywistości wszystkim, czego tak naprawdę pragniesz, czego tak naprawdę najgłębiej pożądasz, czego chcesz, czego pragniesz. Jesteś spełnieniem tego wszystkiego, czego pragniesz, dlatego że te wszystkie symbole spełnienia, które wyglądają jak jakaś konkretna rzecz, jak jakieś konkretne wydarzenie, jak jakaś, nie wiem, kariera, jak jakieś miejsce na ziemi, gdzie czujemy się dobrze, gdzie żyjemy, z osobą, z ludźmi, z którymi czujemy się świetnie i tak dalej, i tak dalej. To są różne formy tego spełnienia, takie zewnętrzne formy. Albo nawet w cudzysłowie wewnętrzne, to znaczy wyobrażamy sobie, że jeżeli na przykład się oświecimy, to to będzie tym naszym spełnieniem. Ale widzisz, to jest nadal jakaś forma, która jest czymś. Dlatego, że wyobrażamy sobie, że jeżeli to się stanie, to to nam coś zapewni, coś nam da. Dlatego to nadal jest pewien obiekt, to jest nadal coś. Dlatego nadal jest czymś zewnętrznym tak naprawdę. Jest tylko wyobrażeniem tego, co może się stać, kiedy ja się zmienię i wtedy wyobrażam sobie, że moje doświadczenie będzie inne i będzie lepsze. I to będzie to spełnienie. To będzie to oczekiwane spełnienie. Dlatego mogę powiedzieć takie słowa, że w rzeczywistości jesteś wszystkim, czego pragniesz, jesteś spełnieniem, na które nie musisz czekać, które tak naprawdę nie ma żadnej formy. Ty jesteś miłością, ty jesteś spełnieniem, jesteś wszystkim, czego pragniesz. Dlatego, że Jeżeli naprawdę spoglądamy głęboko w siebie, jeżeli naprawdę otwieramy się na tajemnice naszej natury, naszego serca, jeżeli naprawdę opadamy głęboko w dół głębi naszego istnienia, możemy odkryć, że takie stwierdzenie nie tyle fajnie brzmi i gdzieś intuicyjnie przeczuwamy, że owszem, coś w tym jest. I prawdopodobnie tak jest i to jest prawda. Ale staje się to naszym żywym doświadczeniem. Dlatego są ludzie, którzy mogą powiedzieć, ok, coś w tym jest. I ja się z tym zgadzam nawet. I nawet tacy ludzie mogą wchodzić w rolę jakichś coachy czy jakichś nauczycieli i powtarzać takie słowa. Ale nadal niekoniecznie w większym takim zadowalającym stopniu są wcieleniem tego zrozumienia. Dlatego zaproszeniem, którym dzielę się z tobą, jest tak naprawdę praktyka medytacji. I kiedy mówię medytacja, niekoniecznie mam na myśli to, żeby dosłownie usiąść ze sobą, chociaż jest to niezwykle, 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 niezwykle owocna forma medytacji. Bardzo. Żeby po prostu usiąść najlepiej na 40 minut, na godzinę, na więcej? Oczywiście. Ale żeby zostać przynajmniej to 40 minut, przynajmniej godzinę czasu. Poranek jest bardzo dobrą chwilą na to. W momencie, kiedy czujesz się komfortowo, kiedy jest dookoła ciebie relatywny spokój i całe twoje skupienie jest oddane temu, co jest. Bez oceny tego, co jest. Bez prób zmiany tego, co jest. Nawet jeżeli, znowu powtarzam to samo, nawet jeżeli widzimy tą część nas, która chciałaby coś zmienić. Dobrze, dobrze. Jest tutaj, czuję to i jej się nie podoba to, co czuję. I to nie jest wygodne to, co czuję. I to nie jest łatwe to, co czuję.
Jesteśmy obecnością, która doświadcza tej części nas, która wybiera sobie doświadczenia, która przebiera w doświadczenia, która chce zatrzymać pewne doświadczenia, która spodziewa się dobrej medytacji, przyjemnej medytacji, błogiej medytacji, fajnej medytacji, głębokiej medytacji. Nie ma złej medytacji. Każda medytacja jest doskonała. Absolutnie. Absolutnie. Ale tylko dla bezwarunkowego serca, obecności, którą jesteś. Która doświadcza w sobie tej uroczej części nas, która potrzebuje tego serca, dlatego że czuje się oddzielna od tego serca. A praktyka medytacji służy temu, żeby to oddzielenie rozpłynęło się w jedność, w jedność umysłu i serca, jako otwarte, nieskończone niebo świadomości, które nie jest wykluczeniem czegokolwiek, ale totalnością wszystkiego, totalnością tego ciała, tych uczuć, tych myśli, całość, która obejmuje siebie i która jest realizacją jedności wszystkiego, która jest wcieloną świadomością. I tym jest zaproszenie. Tym jest zaproszenie tej chwili. Dziękuję Ci, dziękuję Ci za ten czas. Jestem bardzo kiepski w tym, żeby usiąść i nakręcić taki krótki film. Jestem kiepski w tym <laughs> facebookowym marketingu. Ale nie chodzi o to, żeby coś sprzedać. Mogę pomyśleć, że dobrze, jeżeli ten film będzie długi, to ludzie się nim nie zainteresują, dlatego że ludzi interesuje coś szybkiego i łatwego. Ale widzisz, nie da się tego zmieścić w coś <laughs> szybkiego i łatwego. Jak można zmieścić coś szybkiego i łatwego? Coś, co jest tak cenne, coś, co jest tak istotne, coś, co jest tak żywe, coś, co jest Cenne tak samo jak życie i śmierć w rzeczywistości. Dlatego, że tym jest nasz przebudzony duch. A nie ma w rzeczywistości innego szczęścia ponad to. Więc jak można to zmieścić? Jak można to zmieścić? I ty również nie próbuj siebie zmieścić w nic. Otwórz się na to, że tak naprawdę nigdy siebie nie zmieścisz w niczym. I bądź odważny, żeby żyć w ten sposób. Ha! Co nie jest takie łatwe w tym świecie, gdzie wszystko chce być upakowane w coś ograniczonego i małego. Czas nas ogranicza. Pieniądze wydaje się, że nas ograniczają. Różne rzeczy wydaje się, że nas nie dość, że ograniczają, to zmuszają. Praktyczność, pozorna praktyczność. Tymczasem jesteśmy duchem, który ma to wszystko gdzieś. Który chce po prostu skoczyć tutaj i przeżyć to życie w takiej formie. Tym pragnieniem, które tak naprawdę sprawiło, że przyszliśmy tutaj, zeszliśmy tutaj do tych ciał, urodziliśmy się w tych ciałach. Po to, żeby <laughs> w rzeczywistości trochę tutaj narozrabiać w bardzo pozytywny sposób. <laughs> Oj, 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 oj. Odważ się spotkać ze sobą. Usiądź, usiądź ze sobą. Jeżeli pojawią się trudne uczucia, jeżeli coś tobie po pół godzinie, po godzinie zacznie wybuchać, będzie cię kłuć. Będzie miłe, będzie niemiłe. Będzie piękne, będzie trudne. Będzie rosnącym wyzwaniem. To zostań. Zostań z tym dłużej. Pobądź z tym. Zaprzyjaźnij się z każdym uczuciem. Pozwól mu być. Pozwól mu być. Nie walcz z niczym. Możesz walczyć. I zauważ, że głębiej coś w tobie nigdy nie walczy. I odpocznij do tego. I zobacz w końcu, że to, co nie ma żadnej potrzeby walczyć ani zmieniać czegokolwiek, jest w rzeczywistości tobą.
Tym jesteś. Odkryj. Odkrywaj bez końca.